Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry i znów rozpoczynamy kolejny dzień z naszym programem. Witam Państwa bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Zapraszam oczywiście do wspólnej zabawy. Pierwsza zagadka już pojawiła się. Drodzy Państwo, ja mam przygotowanych tutaj mnóstwo kopert. Także bardzo szybko musimy rozwiązać każdą kolejną zagadkę, bo yy, mówiąc kolokwialnie, nie wyrobimy się w czasie, wiecie, drodzy Państwo. To jest pierwsza zagadka, tak na bardzo, na bardzo szybko do rozwiązania. O co chodzi? Policz wszystkie pieniądze we wszystkich trójkątach. Tak brzmi polecenie, dobrze? Także, drodzy Państwo, troszeczkę, troszeczkę inaczej, bowiem liczymy pieniądze we wszystkich trójkątach. Policz wszystkie pieniądze we wszystkich trójkątach. Przyjrzyjcie się dokładnie, pięćset złotych do oddania, także myślę, że warto pogłowić się. Naprawdę warto. pięćset złotych to jest spora stawka. Policz wszystkie pieniądze we wszystkich trójkątach. Jak przysiądziemy, bardzo łatwo rozwiązać tą zagadkę. Trzeba tylko i wyłącznie do niej przysiąść. Także przyjrzyjcie się dokładnie, ja już mam tutaj odpowiedź. E, przypomnę zasady naszego programu. Bardzo spieszę się, bo mówię, dzisiaj bardzo dużo zagadek jest przygotowanych. E, w związku z tym chcielibyśmy każdą zagadkę jak najszybciej rozegrać. Już można liczyć, już można zastanawiać się. Troszeczkę inna zagadka, troszeczkę inna, prawda? Policz wszystkie pieniądze we wszystkich trójkątach. Przyjrzyjcie się, naprawdę bardzo łatwa, naprawdę, tylko pomyślcie chwilę, aż pół tysiąca złotych do oddania. Także ja przypomnę zasady naszego programu i już możecie Państwo telefonować. Przypominam, drodzy widzowie, że aby wziąć udział w naszej zabawie, należy mieć skończone osiemnaście lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, takie jak te, do których należy się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Ja te numery co jakiś czas będę powtarzać. Pamiętaj, że płacisz za każde zrealizowane połączenie. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy ze studiem. Aby zdobyć nagrodę, trzeba oczywiście udzielić poprawnej odpowiedzi, a więcej można dowiedzieć się w regulaminie. Tutaj na dole mamy napisany regulamin, także polecam, zapraszam. Drodzy Państwo, nowa zagadka. Nowa zagadka, troszeczkę inna. <laughs> Zapraszam do wspólnej zabawy. Przyjrzyjcie się dokładnie. Jedyna rzecz, którą mamy zrobić, to policzyć dokładnie wszystkie pieniądze we wszystkich trójkątach. Także, nie, także pamiętajmy o tych trójkątach, dobrze? Policz wszystkie pieniądze we wszystkich trójkątach. Ja poproszę dwie minuty. Przyjrzyjcie się, pół tysiąca złotych, piękna stawka. Drodzy Państwo, dwie minuty i podczas tych dwóch minut ja zapraszam kogoś, kto szybko policzy. Czas start. Już czekamy. To jest nasza pierwsza zagadka. Zagadki dzisiaj, drodzy Państwo, będą bardzo, bardzo szybko następowały po sobie, także zapraszam do wspólnej zabawy. Dobrze? Pół tysiąca złotych, pół tysiąca złotych za dokładną odpowiedź. Wysoka stawka, wysoka stawka, ale jednak przygotowanych dzisiaj mamy mnóstwo nowych zagadek, dlatego chcielibyśmy każdą jak najszybciej rozegrać. Spróbujmy. Pół tysiąca złotych dla kogoś, kto dokładnie policzy. Przyjrzyjcie się uważnie. Naprawdę łatwo policzyć. Przy, przyjrzyjcie się uważnie zagadce. Policz wszystkie pieniądze we wszystkich trójkątach, dobrze?
Minuta szesnaście, czekam na pierwszą osobę. siedemset cztery trzysta, jest ktoś. Halo, halo, dzień dobry.
Dwadzieścia sześć osiemdziesiąt sześć.
Jeszcze nie, jeszcze nie dok- proszę zerknąć jeszcze raz na zagadkę. Jeszcze niedokładnie, jeszcze, ale pięknie, pięknie, jeszcze niedokładnie. O, tylko tyle powiem. Proszę jeszcze raz zerknąć. Pierwsza odpowiedź jeszcze nie była dokładna. Ja poproszę sześćset złotych, ja poproszę sześćset złotych. Drodzy Państwo, ja poproszę system szybkich połączeń. Dzisiejszy program naprawdę będzie szalony, już jest szalony od, po- od początku. Ja poproszę system szybkich połączeń, dobrze? Dlatego, że mamy mnóstwo zagadek nowych, chcielibyśmy je sprawdzić i chcielibyśmy jak najwięcej pieniędzy rozdać, także spróbujmy. sześćset złotych, przypominam, system szybkich połączeń już został uruchomiony. Szybkie połączenia. Szybkie połączenia. siedemset cztery trzysta cztery trzysta dwadzieścia z telefonów stacjonarnych bądź gwiazdka siedem trzy dwa zero z komórkowych. sześćset złotych. Była pierwsza odpowiedź, powiem tak, jeszcze niedokładna. Jeszcze piękna, ale jeszcze niedokładnie. Coś tam, no właśnie, proszę zerknąć jeszcze raz, zapraszam, zapraszam. System szybkich połączeń uruchomiony. Pierwsza zagadka na szybko do rozwiązania. sześćset złotych do zabrania również bardzo, bardzo szybko i później już kolejne zagadki. Każda jedna będzie zagadką dzisiaj nową, także sprawdzamy, wprowadzamy nowe zagadki, zobaczymy, jak, w jakim czasie jesteśmy w stanie wszystkie je po kolei rozwiązać. siedemset cztery trzysta cztery trzysta dwadzieścia z telefonów stacjonarnych bądź telefon komórkowy gwiazdka siedem trzy dwa zero. Pięć zagadek dzisiaj przygotowanych, także drodzy Państwo, musimy się zmieścić w dzisiejszym czasie programowym, także zapraszam bardzo gorąco, bardzo serdecznie kolejną osobę. Pierwsza odpowiedź, powiem tak, naprawdę była ładna, ale nie była ta do-, dokładna, musi być dokładna. Także spróbuj, ja zapraszam Pana, żeby Pan jeszcze raz zerknął na tę zagadkę, naprawdę. siedemset cztery trzysta cztery trzysta dwadzieścia ze stacjonarnych, bądź do wyboru telefon komórkowy, gwiazdka, którą wciskamy uprzednio, a później siedem trzy dwa zero. Czekamy na kolejną osobę. Ja wiem, że zanim policzycie, to chwilę ten czas jednak musi minąć, prawda? Natomiast mamy uruchomiony system szybkich połączeń, czyli niezmiernie łatwo teraz, jeżeli ktoś z Państwa wykona połączenie, bardzo łatwo dostanie się do studia. Także zapraszam, zapraszam. System szybkich połączeń uruchomiliśmy tak, żeby, drodzy Państwo, przyspieszyć dzisiaj, dzisiejszy program i każdą kolejną zagadkę, bo tych zagadek jest naprawdę mnóstwo. Chcemy zmieścić się w tym czasie programowym. sześćset złotych. Policz wszystkie pieniądze we wszystkich trójkątach. Dobrze? Dokładnie tak brzmi polecenie. Była pierwsza odpowiedź, Jesz-, no jeszcze niedokładna, jeszcze niedokładna. Zapraszam pana jeszcze raz, żeby pan zerknął, dobrze, na tę zagadkę. Czekamy na... Bardzo szybko pan policzył, bardzo szybko. siedemset cztery trzysta cztery trzysta dwadzieścia ze stacjonarnych bądź gwiazdka siedem trzy dwa zero. Jeżeli przez chwilę jeszcze nie usłyszymy rozwiązania, przejdziemy do kolejnej zagadki, dobrze? Dlatego, że drodzy Państwo, w dniu dzisiejszym sprawdzamy nowe, nowe zagadki. Także jeżeli ta zagadka nie zostanie szybko rozwiązana, po prostu przejdziemy do kolejnej, dobrze?
Czekamy na następną osobę. Życzę szczęścia. sześćset złotych, słuchajcie, wielka stawka do oddania. Także jeżeli nie będzie, nie będzie rozwiązania bardzo szybko, ja pokażę rozwiązanie i przejdziemy do kolejnej, dobrze? Dlatego, że każda zagadka ma przeznaczony czas, a mamy tych zagadek mnóstwo dzisiaj do sprawdzenia. Jak nie uda się w takim w miarę krótkim czasie rozwiązać tej zagadki, po prostu przejdziemy dalej, dobrze? Czekamy. Kto z Państwa ma ochotę, zapraszam, sześćset złotych do oddania. Czy jest jeszcze ktoś z Państwa, kto chciałby spróbować? Policz wszystkie pieniądze we wszystkich trójkątach. Zróbmy tak, jeszcze tak kilka minut tej zagadki. Jak nie, to po prostu przejdziemy do kolejnej zagadki. Tutaj nic się wielkiego nie wydarzy, po prostu chcemy sprawdzić każdą kolejną zagadkę. Jeszcze kilka minut. Nie mamy? Dobrze. Ja, ja pokażę, dobrze? Ja pokażę rozwiązanie, dlatego że już ten czas tej zagadki minął. Już pokazuję dokładnie, było piętnaście trzydzieści trzy. Przejdziemy do kolejnej, drodzy Państwo. Przejdziemy do, do kolejnej zagadki. Coś, coś, coś łatwego, coś bardzo łatwego, tak żeby na szybko zabrać pieniądze, dobrze? Bardzo, bardzo, e, bardzo szybko. Drodzy Państwo, e, co łączy oba zdjęcia? Co łączy oba zdjęcia? Jak zerkacie na pierwsze zdjęcie, co Wam się kojarzy? Łatwa zagadka, bardzo łatwa. Zerkacie na pierwsze zdjęcie, co Wam się kojarzy? Druga, drugie zdjęcie, co Wam się kojarzy z tym drugim zdjęciem? Tak szybko, na, bardzo łatwa, bardzo łatwa. Popatrzcie dokładnie. Na pierwszym, na pierwszym, no dosłownie kilka, kilka dni temu mieliśmy to. Także bardzo łatwa, nie komplikujcie sobie, bardzo łatwa. sto złotych do oddania. Tak na bardzo szybko już mamy kolejną zagadkę w zanadrzu, także kto pierwszy, ten lepszy. Myślę, że z tym pierwszym telefonem będzie odpowiedź. Co łączy oba zdjęcia? Patrzycie na jedno, co, <laughs> co tu nam się kojarzy? No, przed chwileczką dosłownie obchodziliśmy. I teraz drugie zdjęcie, dokładnie to samo, dokładnie to samo. Mamy oczywiście, co czujecie, jak patrzycie na te, na, na te zdjęcia? Popatrzcie dokładnie, prawda? Mamy, mamy pisanki, mamy króliczki na jednym, na drugim pisanki, łącznie co tutaj te zdjęcia razem łączy. Jaka będzie odpowiedź? Bardzo łatwa, bardzo prosta, bardzo przyjemna, sto złotych do oddania. Ja myślę, że pierwsza osoba rozwiąże tę zagadkę. Co łączy oba zdjęcia? <laughs> Bardzo łatwa, bardzo prosta. Dosłownie w ciągu kilku chwil ktoś z Państwa zabierze sto złotych. Także myślę, że o, jest już ktoś. Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam Panią, jak ma Pani na imię?
Agnieszka.
Pani Agnieszko, jak brzmi rozwiązanie?
Myślę, że święta wielkanocne i pisanki.
<laughs> Myślę, że tak, myślę, że tak. Święta wielkanocne. Bardzo, bardzo serdecznie gratuluję. sto złotych dla pani. Bardzo serdecznie, bardzo serdecznie gratuluję tego, że pani skorzystała, bo myślę, że naprawdę bardzo warto było. Trzecia. No, drodzy Państwo, biegniemy, rozdajemy mnóstwo pieniędzy. Co łączy oba zdjęcia? <laughs> Wiecie co, ja chyba myślę, że tutaj już nie, nie muszę nic tłumaczyć. Co łączy oba zdjęcia? Dokładnie ta sama zasada. Kolejne sto złotych. Czekam na pierwszy telefon. Myślę, że pierwsza, powiem tak, z przyjemnością oddaje się tak, tak, tak pięknie pieniądze. sto złotych do oddania. Przed chwileczką były święta wielkanocne, teraz mamy co kolejnego? Co łączy oba zdjęcia? Przyjrzyjcie się dokładnie. Tutaj mamy oczywiście bałwana, zimę, uśmiechniętego bałwana i teraz na drugim zdjęciu mamy taką chatkę w górach, która jest oświetlona. Co łączy oba zdjęcia? Przed chwileczką były święta wielkanocne, a teraz i czekam już na kolejną osobę. sto złotych do oddania. Bardzo, bardzo serdecznie gratuluję już tej osobie, która w tej chwili telefonuje, bo myślę, że będzie poprawna. Prosta zagadka, nie kombinujcie. Przed chwileczką były święta wielkanocne i teraz pytanie, co łączy oba zdjęcia w tym momencie? Zapraszam. Święta wielkanocne, a teraz mamy, czekamy na pierwszą. Ja myślę, że pierwsza odpowiedź będzie pierwsza. Mamy, mamy prezenty, będziemy mieli, bowiem dopiero obchodziliśmy <laughs> święta wielkanocne. Dzieci oczywiście cieszą się z prezentów. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panią, jak pani na imię?
Magda.
Pani Magdo, jaka jest odpowiedź?
Święta Bożonarodzeniowe, zima.
Tak, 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 zgadza się. Boże, Boże Narodzenie, święta. Jak najbardziej. Bardzo serdecznie gratuluję. Dziękuję naprawdę za wykorzystanie, bo myślę, że naprawdę warto. sto złotych dosłownie w ciągu kilku sekund. Kolejna, e, kolejna zagadka. No biegniemy, biegniemy. Drodzy Państwo, kolejna. Co my tu mamy? Co łączy oba zdjęcia? Czwarta koperta. Już, <laughs> już za nami. Pierwsza zagadka nie została rozwiązana, dwie kolejne bardzo szybko. Drodzy Państwo, ja poproszę dwieście złotych dla kolejnej osoby, osoby. Co łączy oba zdjęcia? Popatrzcie dokładnie. No, <laughs> w tej chwili czekamy na, na takie widoki. W tej chwili czekamy na takie widoki. Ciepło, gorąco, wypoczynek. <laughs> Co wam się kojarzy? No na pewno coś dobrego, coś, coś pięknego z tymi, z tymi zdjęciami, zarówno z jednym, jak, jak i z drugim. Co łączy oba zdjęcia? Popatrzcie, dwieście złotych gwarantowane.
Mieliśmy święta wielkanocne, mieliśmy Boże Narodzenie. Teraz popatrzcie, zerknijcie. Jedno zdjęcie, drugie zdjęcie. Co łączy jedno zdjęcie z drugim? Co to może być? Popatrzcie, przyjrzyjcie się dokładnie. Przyjrzyjcie się uważnie. Ciepło, woda, wypoczynek. Osoby, które kąpią się, które odpoczywają. Co tu może być? Popatrzcie dokładnie, zerknijcie, przyjrzyjcie się. Kolor, kolor wody, jaki piękny mamy. Tak, plażę mamy, osoby wypoczy- wypoczywające na plaży. Co łączy oba zdjęcia? Przyjrzyjcie się dokładnie. dwieście, a może trzysta złotych, bo jeszcze nie słyszę telefonu. Mogę trzysta? A mogę jeszcze więcej? A na przykład pięćset, bo przy pierwszej zagadce nie rozdałam pięciuset. No dziękuję. <laughs> Zawsze mam <laughs> jakąś tam coś w zanadrzu w kieszeni do, do jakiś argument. Drodzy Państwo, pół tysiąca złotych. Co łączy oba zdjęcia? Przyjrzyjcie się dokładnie. siedemset cztery trzysta cztery trzysta dwadzieścia z telefonów stacjonarnych bądź z telefonów komórkowych gwiazdka, którą wciskamy siedem trzy dwa zero. Drodzy Państwo, po raz pierwszy w dniu dzisiejszym mamy tego typu gry, dlatego że, że próbujemy nowych zagadek. Próbujemy. Taki program, gdzie zobaczymy dwa tysiące, jeszcze tutaj reżyser mówi, że dwa tysiące złotych zagramy o taki bonus. Życzę szczęścia, czyli łącznie do wygrania dwa tysiące pięćset złotych. Ja przepraszam za, za ten pośpiech w dniu dzisiejszym, natomiast jeszcze raz przypominam, mamy do sprawdzenia mnóstwo zagadek i każda zagadka ma swój czas. Jedna minuta do tej zagadki i już poproszę kolejną osobę. Jedna minuta do zagadki i kończymy, dobrze? Czas start. Każda zagadka w dniu dzisiejszym ma swój określony czas. Nie będziemy ich przedłużać. siedemset cztery trzysta cztery trzysta dwadzieścia z telefonów stacjonarnych bądź gwiazdka siedem trzy dwa zero z telefonów komórkowych. Popatrzcie, zerknijcie, kolor wody jaki jest, osoby kąpiące się. Co, co wam przychodzi do głowy w momencie, w którym zerkacie na jedno zdjęcie i na drugie? Co łączy oba zdjęcia? Przed chwilą były święta wielkanocne, jeśli chodzi o zagadkę, a i oczywiście o, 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 o czas w tym momencie. Mieliśmy przed chwilą przy zagadce Boże Narodzenie. Tutaj mamy dwa zdjęcia. Co łączy jedno zdjęcie i drugie? Co, o czym, o czym tak myślicie w momencie, w którym zerkacie na te zdjęcia? trzynaście sekund. Przypominam, zagadki dzisiaj nowe. Chcemy sprawdzić, w jakim tempie rozwiązujemy te zagadki. Chcemy sprawdzić, czy podobają się te zagadki. Także w dniu dzisiejszym po prostu taki program, w którym będziemy testować nowe zagadki i każda zagadka ma swój czas. Czekamy na osobę.
siedemset cztery trzysta cztery trzysta dwadzieścia z telefonów stacjonarnych bądź gwiazdka siedem trzy dwa zero. Co łączy jedno zdjęcie z drugim? Popatrzcie, wypoczynek, słońce na pewno jest. Myślę, że na tych zdjęciach aż tak tego bardzo nie widać, natomiast słońce, plaża. Co łączy oba zdjęcia ze sobą? Przyjrzyjcie się dokładnie. siedemset cztery trzysta cztery trzysta dwadzieścia ze stacjonarnych bądź z telefonów komórkowych gwiazdka, którą wciskamy siedem trzy dwa zero. Piękne widoki. Oczywiście mamy tylko i wyłącznie chwilę na, przeznaczoną na tę zagadkę. Jeżeli nie będzie odpowiedzi, przechodzimy do kolejnej, dobrze? Bo każda zagadka dzisiaj ma swój określony czas e, i nie będziemy przedłużać tego czasu. Po prostu chcemy sprawdzić, w jakim czasie one są rozwiązywane. Co łączy jedno zdjęcie z drugim? Plaża, plaża. Mieliśmy święta wielkanocne, Boże Narodzenia przy, przy zagadkach przed chwileczką. Halo, halo, dzień dobry. Witam, jak pani na imię? Proszę odpowiedź. Proszę odpowiedź. Ja nie słyszę graczy w studio.
Nie dokonałaś żadnego wyboru.
A w tej chwili już słyszę, ale, ale, ale jednak e, jakiś błąd był.
Spróbuj jeszcze raz. Jeżeli
Także poczekajmy. Automatyczna sekretarka. siedemset cztery trzysta cztery trzysta dwadzieścia z telefonów stacjonarnych bądź gwiazdka siedem trzy dwa zero z telefonów komórkowych. Jeszcze raz przypominam, pół tysiąca złotych to jest kwota gwarantowana i jeszcze gramy o dwa tysiące złotych z tą osobą. Przez chwilę jeszcze zagadka jest. Co łączy oba zdjęcia? Woda, plaża, kąpiące się osoby, wypoczynek. Co łączy oba zdjęcia? Pomyślmy. Co czujecie, jak zerkacie na te, na te zdjęcia? Przed chwileczką pani, dwie panie wygrały pieniążki i teraz kolejna osoba. Co, co czujecie? Co to może być? Co łączy jedno zdjęcie z drugim? siedemset cztery trzysta cztery trzysta dwadzieścia z telefonów stacjonarnych bądź gwiazdka siedem trzy dwa zero z telefonów komórkowych. Czekamy na kolejną osobę. Jest ktoś. Halo, halo, dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Halo, dzień dobry. Halo, dzień dobry. Dzień dobry. Nie słyszę. Dzień dobry. Nie słyszę. Nie słyszę nikogo. Oj, no nie słyszę nikogo. Czasami tak jest, drodzy Państwo, program jest program na żywo. Gorąca prośba. Kto z Państwa telefonuje do tej zagadki? Do każdej kolejnej oczywiście. Słuchajcie mnie w słuchawce telefonu, dobrze? Rozmawiajmy przez telefon. Bardzo ważna rzecz. Nie rozłączajcie się zbyt szybko. Kto do nas telefonuje? Usłyszycie dźwięk telefonu w telewizji, ale ta osoba, która telefonuje, proszę rozmawiać ze mną przez telefon. Bardzo ważna rzecz, dobrze? Także nie rozłączajcie się zbyt szybko. No poczekajmy jeszcze. Jest ktoś. Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panią, jak pani na imię?
Renata.
Pani Renato, co łączy te dwa zdjęcia?
Wakacje, lat.
No je, powiem tak, jeszcze, jeszcze nie to, jeszcze, jeszcze to nie jest ta odpowiedź w tej kopercie. Ładnie, ładnie, ale niedokładnie to, co mam w kopercie. Ładnie, ładnie, wie pani? Ładnie, ładnie, ale nie to, musi być dokładnie to, co mam w kopercie. Ach, jak ja nie mogę podpowiadać. Nowa zagadka, nowa zagadka. Jeszcze raz przypominam, próbu- spróbujmy, poczekajmy jeszcze na kolejny zagad- telefon, dobrze? Gorąco, spróbujmy jeszcze, poczekajmy na kolejny telefon. Drodzy Państwo, dwa zdjęcia, popatrzcie. Wypoczynek, wakacje pani powiedziała, wypoczynek, wakacje, tak? Yy, czy ja mogę podwyższyć na przykład bonus jeszcze do trzech tysięcy? Wiem, że za chwilę, jeżeli odpowiedź nie pojawi się, zmienimy zagadkę. Popatrzcie, drodzy Państwo. Dobrze, dobrze, dobrze. No mówię, no tu była piękna odpowiedź, ale nie była dokładnie ta z koperty. To nie było dokładnie to z koperty. Spróbujmy jeszcze, jeszcze, jeszcze. No, no ład, powiem tak, pani Renato. Dobrze, ale, ale ja muszę mieć odpowiedź z koperty. Jeszcze nie to było, jeszcze nie to. Co łączy oba zdjęcia? Dzisiaj jest ogromny pośpiech, dlatego że jeszcze raz przypominam, mnóstwo zagadek na dzisiaj przygotowanych. Przyjrzyjcie się dokładnie. Wypoczynek, wakacje, dobrze, dobrze, dobrze. Tak. Osoby kąpiące się, co jeszcze? Co wam przychodzi do głowy? Co to może być? Co łączy oba zdjęcia? Przyjrzyjcie się dokładnie. Nie mogę podpowiadać. Jeżeli zagadka nie zostanie rozwiązana, przejdziemy do kolejnej zagadki, dlatego że dzisiaj mamy mnóstwo zagadek, jeszcze raz przypominam. Także, także zobaczymy. No spróbujmy, spróbujmy. Jeszcze, jeszcze je, jeszcze czekamy chwileczkę. Jeszcze zaczekajmy na kolejny telefon. Zobaczymy, może przy kolejnym telefonie uda się. Skoncentrujmy się. Co łączy oba zdjęcia? Była zagadka, kto oglądał program od początku, była zagadka, gdzie były dwa zdjęcia, jedno z drugim łączyło się, były święta wielkanocne, później były święta Bożego Narodzenia, prawda? Teraz zerkamy na dwa zdjęcia. Trudno mi podpowiadać, tak przy nowych zagadkach zawsze jest trudniej, później to ja już wiem, jak podpowiadać, ale no w tej chwili nie bardzo mogę. Drodzy Państwo, zerknijcie. Mamy tutaj plażę, tak? Mamy plażę, mamy osoby kąpiące się, wypoczynek. Pani powiedziała wakacje. Dobrze, dobrze, dobrze. Do, naprawdę dobra droga. Ale musi być to, co znajduje się w kopercie. Jeszcze chwileczkę poczekamy na kolejny telefon. Jeżeli nie uda się rozwiązać zagadki, ja pokażę rozwiązanie, przejdziemy do kolejnej, bo mówię, tych zagadek jest mnóstwo. Każda zagadka ma swój dzisiaj czas, w związku z tym na pewno nie będziemy grać długo tej zagadki. Ja jeszcze zaczekam po prostu na kolejny telefon, bo tu była dobra droga, ale jeszcze nie było to. Także jeżeli nie padnie poprawna odpowiedź, to ja, to ja przejdę do kolejnej zagadki. Także czekam na ostatni telefon, dobrze?
Jeżeli będzie błędna odpowiedź, to po prostu przejdziemy do kolejnej zagadki, bo jeszcze raz przypominam, dzisiejszy program tak troszeczkę testujemy nowe zagadki, w związku z tym chcemy zobaczyć, w jakim czasie one są rozwiązywane, czy podobają się, czy nie, także <laughs> spróbujmy. Jeszcze jedna osoba. Pani, dobry trop, to był dobry trop naprawdę. Wakacje, tak? Wakacje, osoby, się, osoby kąpiące się, wypoczynek. Skoncentrujmy się, skoncentrujmy się. Jeszcze czekamy na jedną odpowiedź. Jeszcze czeka, czekamy na jedną odpowiedź, także jeżeli nie będzie poprawnej odpowiedzi, przejdziemy po prostu do kolejnej zagadki. Dzisiaj pierwsza zagadka nie została rozwiązana, dwie kolejne zostały rozwiązane, teraz czekamy na drugi telefon. Mieliśmy święta wielkanocne, święta Bożego Narodzenia. Co teraz jeszcze mamy? Co teraz jeszcze mamy? Pani powiedziała wakacje. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra droga, naprawdę, świetna droga. Co łączy oba zdjęcia? pięćset złotych gwarantowane, jeszcze zagramy o trzy tysiące złotych. Czekamy na jeden telefon. Gdyby zagadka nie została rozwiązana, to nic złego się nie stanie, po prostu przejdziemy do kolejnej. Mówię, dzisiaj testujemy zagadki, także, także jeżeli któraś tam nie zostanie rozwiązana, nic złego się nie dzieje. Dwie poprzednie były bar, od razu z pierwszym telefonem każda była rozwiązana. Pierwsza zagadka nie została rozwiązana, przeszliśmy dalej. Teraz mamy czwartą zagadkę. Zaraz zobaczymy, co się wydarzy. Program jest na żywo, także spokojnie. Czekamy na kolejny telefon siedemset cztery trzysta cztery trzysta dwadzieścia, jeżeli ktoś z Państwa ma pomysł, bądź gwiazdka siedem trzy dwa zero z telefonów komórkowych. Czekamy teraz na ten telefon. Zobaczymy. Jeżeli będzie poprawna odpowiedź, oczywiście um, przechodzimy do kolejnej zagadki, rozdawszy pieniądze. Jeżeli nie, to przejdziemy dalej. Skoncentrujmy się. Patrzymy, zerkamy. Co tu widzimy? Co łączy oba zdjęcia? Co tutaj widzimy? Popatrzcie, zerknijcie. Ja poproszę minutę, tak? Minuta na tę zagadkę. Mhm, jeżeli nie uda się rozwiązać, to przechodzimy po prostu dalej. Jedna minuta, spróbujmy. Spróbujmy. Jedna minuta. Czas start. Co łączy oba zdjęcia? Wypoczynek, kąpiące się osoby, słońce. Pani powiedziała wakacje. Ładnie, ładnie, tak, ładnie, ale, ale nie była to dokładnie odpowiedź z koperty. czterdzieści pięć sekund. czterdzieści dwa. Czekamy na kolejny telefon i, no i zobaczymy, co się wydarzy. Program jest programem na żywo, także to trudno stwierdzić, co wydarzy się. trzydzieści cztery sekundy. Jeszcze chwilkę. Co łączy oba zdjęcia ze sobą? Co to może być? Co to może być? Ostatnia szansa na tę zagadkę. Jeżeli nie, to przejdziemy do kolejnej. Jeżeli uda się, to oczywiście z wielką przyjemnością oddam pieniądze. szesnaście sekund. Co tu może być? Co to może być? Wakacje, ładnie, ładnie. Naprawdę dobry trop. Dobry trop. siedem sekund, czekamy. Ludzie kąpiący się, wypoczynek. Co to może być? Co to może być? Czekamy jeszcze chwilę.
Ostatni, ostatni gracz do tej zagadki. Jak nie, to po prostu przejdziemy do, kol- do kolejnej. Także mówię, dzisiaj nic złego się nie stanie, jeżeli zagadki nie będą niektóre rozwiązywane. Jedne szybko, prawda, tak jak dwie poprzednie. Pierwsza zagadka nie została rozwiązana, a tu czekamy, zaraz zobaczymy. Sprawdzamy, testujemy dzisiaj zagadki, także ostatnia szansa. Także przepraszam za ten pośpiech dzisiaj, ale taki mamy dzisiejszy program, taka konwencja. Spróbujemy. Jeszcze sekundka. Jeszcze sekundka, czekamy. Kto teraz telefonuje, bądźcie czujni, słuchajcie mnie w słuchawce telefonu. Mhm, czekamy, czekamy. Kto teraz telefonuje, bądźcie czujni, słuchajcie mnie w słuchawce. Jest ktoś. Halo, halo, dzień dobry. Dzień, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panią. Jak ma pani na imię?
Magda.
Pani Magdo, co to może być? Jak pani myśli?
Woda.
Woda. To jeszcze nie jest odpowiedź z koperty. Zróbmy tak, ja prze, przejdziemy do kolejnej, ja pokażę do, dobrze rozwiązanie, bo myślę, że mhm, pokażę, pokażę, przejdziemy dalej. Ja bym przeszła do kolejnej zagadki. Drodzy Państwo, wyspa, bo tu trzeba, no właśnie, już jest pokazane, a ja jeszcze wyspa Rab, wyspa Rab w Chorwacji. Także tutaj przejdziemy do kolejnej zagadki, bo myślę, że można by było to pociągnąć, pociągnąć przy moich podpowiedziach, ale ja to bym chciała przejść do kolejnej, tak żeby jednak... Mhm, spróbujmy, tak, tak, spróbujmy. Ja, ja z przyjemnością przejdę do następnej. Mhm. Znajdź na obrazku ludzką twarz. Znajdź na obrazku ludzką twarz. Popatrzcie, zerknijcie. Mamy trzysta złotych, tak, za tę zagadkę gwarantowane i jeszcze zagramy z tą osobą o trzy tysiące złotych. Ja poproszę minutę. Ja poproszę minutę. Posprawdzaliśmy sobie, posprawdzaliśmy sobie zagadki. Minuta. Minuta. Kto z Państwa znajdzie rozwiązanie, zapraszam bardzo serdecznie. Zagadka jest trudna, a w dniu dzisiejszym jest mnóstwo okazji do wygrania. Kolejna zagadka, kolejne pieniądze, trzysta złotych, przypominam, gwarantowane, plus jeszcze gramy o trzy tysiące. Kto z Państwa znajdzie ludzką twarz na, na obrazku, zapraszam bardzo serdecznie. I przechodzimy już do kolejnej zagadki, dlatego że tych zagadek dzisiaj naprawdę jest szalenie, szalenie dużo. trzydzieści pięć sekund. Dwie zagadki nie były rozwiązane, dwie zostały rozwiązane, dwie zmieniliśmy, w związku z tym zamiast tych dwóch jeszcze kolejne dwie będą. Dużo, dużo tych zagadek. dwadzieścia cztery sekundy, czekamy. trzysta złotych gwarantowane i gramy jeszcze z tą osobą o trzy tysiące złotych. Zagadka trudna, zagadka bardzo trudna, dlatego że ewidentnie widzimy motyla na zdjęciu, prawda? I tutaj gdzieś wpisana w to zdjęcie jest ludzka twarz, nawet nie mam czasu tłumaczyć, tylko już czekam na telefon. Kto z, pa- z Państwa wychwycił rozwiązanie, zapraszam bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Ostatnia chwila.
Nie mamy nikogo, pokazujemy rozwiązanie. Biegniemy dalej, drodzy Państwo. <laughs> Następna zagadka. Czekamy na zwycięzcę. Dzisiaj bardzo, bardzo szybko zagadki, jedna po, po drugiej następują. Kto z Państwa jest uważny, może wygrać ogromne pieniądze. Minuta? Nie czekajmy. Jeżeli jest ktoś, drodzy Państwo, kto znajdzie rozwiązanie, zapraszam. trzysta złotych gwarantowane i gramy o trzy tysiące złotych. Bardzo trudna zagadka, bardzo niewiele czasu. Po prostu chcemy sprawdzić. Dobrze, tak testujemy sobie, jak to może wyglądać, w jakim czasie można by było to rozwiązać. Jeżeli są czujne osoby, czterdzieści cztery sekundy. Znajdź na obrazku ludzką twarz. Oczywiście mamy lwa, natomiast w, te, w to zdjęcie gdzieś jest wpisana ludzka twarz. Jeżeli ktoś z Państwa w ciągu tego czasu znajdzie rozwiązanie przy bardzo trudnej zagadce, ale wszystko jest możliwe. Sprawdzamy. Zabierze trzysta złotych gwarantowane i zagra o trzy tysiące złotych. Co się wydarzy? dwadzieścia dwie sekundy, tego nie wie nikt. Troszeczkę inny dzisiaj program, drodzy Państwo, aniżeli zazwyczaj, ale tak sobie sprawdzamy, testujemy, patrzymy, jak można by było to jeszcze w inny sposób szybciej, przyspieszyć może. dziewięć sekund. Czy jest teraz osoba, która znalazła rozwiązanie? trzysta złotych gwarantowane i gramy o trzy tysiące złotych z tą osobą. Zapraszam, jest ktoś? Oby była osoba, bo to warto skorzystać. Poczekaj sekundę, sekundę, wiesz?